Hejka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i przychodzę do was po 3-tygodniowej przerwie. Przepraszam was za to bardzo, ponieważ już ostatnio mówiłam, że będę nagrywać regularnie filmy i tak dalej. No ale po prostu mi to nie wychodzi, bo straciłam wenę i tak dalej, ale obiecuję się poprawić i obiecuję, że te filmy teraz będą częściej, bo już jest czerwiec, kiedy ja to <laughs> nagrywam aktualnie mamy chyba 5 czerwiec, coś takiego. Więc chciałabym jednak, wiecie, postarać się, jak już jest koniec roku, to mam więcej czasu wolnego, już, wiecie, mam oceny wystawione i tak dalej, więc właśnie chciałabym nagrywać częściej te filmy i właśnie taki jest mój plan. Także mam nadzieję, że kolejny film już nie będzie za 3 tygodnie. Nie może być za 3 tygodnie. Za 3 tygodnie będzie lipiec, a ja chcę nagrywać teraz filmy częściej, więc... Bo wiecie, ciepło, fajna pogoda i tak dalej, więc o wiele lepiej, o wiele więcej rzeczy się chce robić od razu, więc mam nadzieję, że z filmami też mi wyjdzie, ale dobra, nie przedłużam, tylko dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, taki wiecie, duży haul zakupowy z rzeczami, które nazbierałam przez ostatnie kilka miesięcy. No i stwierdziłam, że zrobię taki jeden wielki haul, ponieważ tych ubrań nie widzieliście na moim kanale, albo się tam gdzieś przewijały i tak dalej. Bez przedłużania, pamiętajcie koniecznie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, ten czerwony przycisk, bo teraz będą filmy częściej. Wiem, że to tak dziwnie brzmi, jak ja wam obiecuję, a potem się okaże, że nie. Ale serio, serio, musicie mi na paluszek zaufać, że tak będzie. No, więc bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Zaczniemy sobie może od spodni. Takich zwykłych, czarnych, prostych spodni. Ja mam oczywiście nadal fazę na spodnie i wydaje mi się, że to się nie zmieni. Będę teraz prześwietlona, no bo pokazuję czarną rzecz. Zwykłe czarne spodnie wide leg, czyli te takie szerokie, czyli mój <laughs> ulubiony krój. Są one z Pull&Beara i mam rozmiar 38, no bo niestety nie było mniejszych i są mi strasznie, w sensie strasznie, po prostu są mi za duże trochę, więc muszę albo pasek, albo sznurówkę, albo coś. No, ale są naprawdę bardzo fajne i są to jedne z moich ulubionych spodni, bardzo, bardzo je lubię. Kolejną rzeczą jest kurtka. Kurtka, która jest trochę brudna, bo robiłam zdjęcia w rzepaku i może nie będę tego pokazywać, ale robiłam zdjęcia w rzepaku i trochę pobrudziłam tą kurtkę, więc muszę ją wyczyścić, wyprać czy tam cokolwiek. Ale jest to jedna z moich ulubionych teraz ostatnio właśnie kurtek. Jest to taka baseballówka z H&M-u i jest naprawdę ogromna, bo jest to rozmiar L. Ale wiecie, ja uwielbiam takie duże rzeczy, takie duże kurtki, bluzy i tak dalej, więc Dlatego wzięłam w takim dużym rozmiarze i ona jest tutaj taka z ala skóry, coś takiego. Jest bardzo, bardzo fajna, taka, nie wiem, czy to jest zamsz, czy coś takiego. No, ale bardzo, bardzo często ją noszę. Ok, więc kolejną rzeczą jest to dodatek, ponieważ jest to torebka, którą kupiłam już dobrych kilka miesięcy temu. No ale nie pokazywałam wam jej tutaj na kanale jeszcze, więc jest to taka pikowana torebka i ostatnio ja w niej po prostu chodzę non-stop. Tutaj jest zapinana na taki, czekajcie, o, proszę bardzo, na taki klips i w środku ma jedną kieszonkę taką główną, jedną mniejszą i jest ona z Sinsaya. W ogóle bardzo spoko jest, w sensie jak na Sinsaya, bo ja kiedyś tak nie lubiłam trochę go, bo mi się szybko wszystko niszczyło. Miałam jedną torebkę, która mi się bardzo szybko zniszczyła, a ta jest no jak na razie w bardzo dobrym stanie. No także tak, nie będę się więcej rozgadywać na temat torebki. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą będą również spodnie. I proszę bardzo, są to spodnie, które ostatnio są modne, ogólnie bardzo dużo osób je nosi i mi się również spodobały. Na początku nie byłam do nich jakoś przekonana, bo kiedyś te spodnie w ogóle były popularne, ale nie w kroju jakby szerokich spodni, w sensie takich prostych, tylko wiecie, takich ze ściągaczem na dole. I są to spodnie cargo z tymi takimi, wiecie, kieszeniami jak robotnik jakiś na budowie. No i takie o, przepraszam za to, że są wygniecione, ale niektóre z tych rzeczy już po prostu miałam na sobie ubranych i żeby nie wkładać do prania, no to czekały, aż nagram ten film. I proszę bardzo, takie oto szerokie spodnie, one są ze Stradivariusa, ale wiem, że w Bershce macie takie same. To jest rozmiar, uwaga, uwaga, 40, ja noszę 36, ale te spodnie, nie wiem dlaczego, ale po prostu one tak leżą, że musiałam wziąć taki rozmiar, nie wiem, jakoś tak małe wypadają, nie wiem, o co chodzi. No ale naprawdę bardzo fajne są, z trochę niższym stanem, co do końca właśnie mnie nie przekonywało, no ale jednak są spoko. I kolejną rzeczą będzie to marynarka. Marynarka, którą ostatnio ubieram wszędzie na jakieś imprezy, czy to na Wielkanoc miałam ją ubraną i tak dalej, i tak dalej. Też na Wigilii ją miałam ubraną, więc naprawdę kupiłam ją jakiś spory czas temu, ale po prostu wy jej nie widzieliście. I jest to taka oto brązowa marynarka skórzana, taka, wiecie, ala skórzana. I jest ona z Sinsaya. Powiem wam, że naprawdę ja jestem w szoku, bo z Sinsaya mi się ubrania zawsze tak dość szybko niszczyły, no bo no nie są z jakiegoś super materiału, jak mam mówić szczerze. No, ale ta marynarka jest naprawdę przecudowna, bardzo ją lubię i jest w rozmiarze XL. Proszę bardzo, tutaj ma takie zapięcia. O, I tutaj mam kieszenie. O, znalazłam moją scrunchie, której szukałam. Ok, więc teraz pokażę Wam pierwsze buty, takie typowo letnie, ponieważ są to klapki. Klapki z H&M-u. Jeszcze nie miałam okazji ich nosić, bo stwierdziłam, że one będą takie idealne na wakacje, jak pojadę na jakiś festiwal czy coś, bo jadę na jeden, tak by the way. No, ale będą, myślę, bardzo fajne, żeby, wiecie, nie brać jakichś takich, nie wiem, co chciałam <laughs> powiedzieć, ale po prostu, wiecie, będą takie fajne na lato, żeby tutaj gdzieś szybko sobie przejść czy coś, do sklepu i tak dalej, więc naprawdę spoko, takie zwykłe czarne. I w ogóle ja mam rozmiar 41-42 i one kosztowały 40 zł i w ogóle są też takie pikowane i pasują mi do mojej torebki, <laughs> także będzie taki matching. Fajnie, fajnie. Okej, i kolejną rzeczą będzie to bluza. Bluza, która mi się już spory czas temu podobała, ale tak, wiecie, zbierałam sobie na nią trochę pieniądze, bo trochę bolało, jak wydałam te pieniądze na tą rzecz. Ale nie żałuję, bo jest naprawdę przecudowna i jest to jeden z lepszych zakupów. Naprawdę uwielbiam tą bluzę. I jest to bluza, proszę bardzo, ostatnio też bardzo popularna, bardzo dużo osób ją nosi. Ja w szkole po prostu co chwila widzę kogoś w tej bluzie. Albo z 2005, albo właśnie z Apendage, bo właśnie stąd jest ta bluza. I ja mam tą wersję UFO z cekinami, proszę bardzo, tak się to prezentuje. No naprawdę, no jest przepiękna. I jakby ktoś pytał, ja mam ją w rozmiarze S, bo ja zawsze biorę takie większe rzeczy, ale ta bluza jest taka, oj, ale ta bluza jest taka dosyć w miarę duża, że SK jest git, taka spoko, naprawdę. Ten film będzie długi, ale dobra, nieważne. Teraz pokażę Wam pierwszą sukienkę. Ja w sukienkach chodzę naprawdę bardzo, bardzo rzadko, ale jak już założę sukienkę, to na jakąś imprezę, czy gdzieś do klubu, czy na jakąś osiemnastkę, czy coś. No i tutaj mam pierwszą taką oto sukienkę, którą już miałam na chyba jednej osiemnastce, tak. I jest po prostu taka zwykła, czarna, z takimi tutaj koronkowymi marszczeniami, coś takiego, mogę Wam tak z bliska pokazać. O, widzicie? Takie koronkowe marszczenia, tutaj ma takie wiązanie i jest ogólnie taka koronkowa i ja ją kupiłam w H&M-ie. Też nie była droga, bo chyba 40 zł kosztowała, także jak na H&M to naprawdę bardzo, bardzo mało. Okej, w ogóle ostatnio chciałam powiedzieć, że tą koszulkę też chciałam wam pokazać, którą ostatnio kupiłam, dosłownie ostatnio, ostatnio. I jak widzicie, jest taka oversize, bo to jest <laughs> rozmiar L, ale ona jest męska, bo ja uwielbiam męskie koszulki z New Yorkera. No i jest tutaj taki napis Los Angeles, California i ma taki tył, proszę bardzo. O, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale Taki oto tył. No i bardzo mi się <laughs> podoba, także też ją Wam chciałam pokazać, bo lubię takie właśnie. Ja w ogóle nie lubię rękawów w damskich koszulkach, a te są takie wiecie. Więc tak, więc kolejną rzeczą, którą wam pokażę, jest to top. Zwykły, najzwyklejszy biały top. Nie wiem, co mam tutaj się rozgadywać na temat tego topu, ale jest on z H&M-u i taki zwykły biały. Zaraz Wam pokażę jeszcze w innych kolorach, bo też mam. Ok, więc kolejną rzeczą jest to bluza. Nie wiem, czy będziecie ją widzieli dobrze, bo jest czarna. No ale jest to najzwyklejsza po prostu zwykła bluza, taka rozpinana na zamek. O, proszę bardzo. Jest ona w ogóle męska, bo bardziej mi się podobał materiał w tej niż w tej damskiej. I jest z H&M-u, rozmiar M, zwykła czarna bluza. Po prostu takiej potrzebowałam, bo mi się podoba, jak wiecie, macie top i do tego bluza i tak wam macie tak rozpiętą i wam tak opada trochę ta bluza i tak wam osłania ramię i w ogóle mi się to podoba. Także tak. Okej, moi drodzy, więc pokażę wam teraz ostatnią parę butów, którą kupiłam dosłownie wczoraj i w sumie to mnie tak, wiecie, zmotywowało do tego, żebym w końcu nagrała dla was jakiś film. No i właśnie padło na haul zakupowy, także tak. I właśnie kupiłam nową parę swoich butów, bo ja powiem wam szczerze, że ja nie mam jakoś fazy na buty, bo po prostu kupuję buty, jak moje się rozwalą i ja mam teraz aktualnie Air Force'y. Moje Air Force'y już trochę przeszły i już są takie trochę, no, rozwalone, że tak powiem, po prostu się rozklejają. I stwierdziłam, że no muszę kupić w końcu nową parę butów, bo ja po prostu kupuję buty, jak już muszę, jak już serio jest taka konieczność. No więc nie jestem typem osoby, która ma milion par butów, no ale kupiłam nowe, proszę bardzo, jak widzicie są to Jordany, bo takie mi się spodobały właśnie. I mi się strasznie podobają, wiecie, te Dunky Low Panda chyba, tak one się nazywają, albo w ogóle jakieś takie Jordany, takie wymyślne, takie różne kolory i tak dalej. A ja kupiłam Jordany Midy, tak się one prezentują. Coś mi tu leci. Nie wiem, czy będziecie to widzieli teraz. O, tak się prezentują. Już w nich dzisiaj byłam, więc mogą być, o, trochę brudne, ale no, tak się prezentują. Są po prostu całe białe, o, całe białe Jordany. I powiem wam, że ja muszę się przyzwyczaić do nich, bo no one są wysokie. No i wiecie, to jest taki trochę przeskok, więc po prostu muszę się przyzwyczaić do tych butów. Ale naprawdę bardzo ładne są i w ogóle Ten zapach, ja tak kocham zapach nowych butów. Serio. Ok, i kolejną rzeczą jest to również sukienka, którą po prostu uwielbiam. Ona jest tak śliczna, naprawdę. Miałam ją na Justyny 18 i nie wiem, będzie mi ją strasznie ciężko pokazać, ale może wam tu wkleję zdjęcie, jak na mnie wygląda. I ona jest tutaj taka wiązana, ma takie dwa paski, coś takiego i ją się tak na ukos wiąże, albo możecie też tak prosto. No i tak się ona prezentuje, proszę bardzo, tutaj wam... No kurczę, ciężko mi ją pokazać, ja wam wkleję zdjęcie, jak ona wygląda, ale jest naprawdę prześliczna i wiąże się tutaj tak na szyi z tyłu i <laughs> naprawdę jest przepiękna, serio, chyba najładniejsza sukienka, jaką miałam i zapomniałam wam powiedzieć, że jest ona z Zary. Trochę mi prześwietla. Ok, teraz pokażę wam kolejną parę spodni. Nie wiem, czy już ostatnia, wydaje mi się, że tak. No, ale pokażę wam kolejną parę spodni. I są one z Reserved. Kupiłam je strasznie spontanicznie, ale przysięgam, że one są po prostu teraz chyba moimi ulubionymi spodniami. Ale czy to nie jest tak, że każda nowa para jest ulubioną parą spodni? Nie wiem, ale okej, w każdym razie są to takie o, również wide leg, czyli szerokie, z dziurami na kolanach. Mogę kupować spodnie z dziurami na kolanach, bo one potem wyglądają, jakbym miała dziury ze spodniami, a nie spodnie z dziurami. Ale one mają tak wysoki stan, serio, naprawdę no są przepiękne. Okej, i kolejnymi dwoma rzeczami są to takie oto dwa topy, takie same jak tamten jasny, tylko po prostu ten jest czarny, proszę bardzo. Ja w ogóle mam wszystkie w rozmiarze XS, ten jest czarny, a ten jest taki, no taki szary, coś takiego, w takim oto kolorze, także dwa takie topy i jeszcze gdzieś tutaj miałam różowy. I kolejną rzeczą jest to bluza, taka zwykła czarna bluza, ona jest z Bershki. Ja ją kupiłam na jakiejś promocji chyba za 40 zł, ale chciałam po prostu taką czarną. Najzwyklejsza bluza i w ogóle ona jest taka ogromna, a to jest rozmiar S, nie, sorry, przepraszam, XS, więc jest taka mocno oversize. No, zwykła, najzwyklejsza. Teraz pokażę Wam bluzkę, którą kupiłam w Sinsayu i bardzo mi się spodobała, bo ja w ogóle nie mam takich żadnych koszulek polo ani nic w tym stylu, a mi się podobają, serio, podobają mi się takie rzeczy, takie koszulki właśnie. W Sinsayu ma tutaj takie właśnie rozcięcie na dekolcie. Okej, więc tutaj mam rzecz, którą w ogóle miałam ubraną ostatnio na komunii mojego brata, miałam też na Wielkanoc i jest to też naprawdę bardzo fajna rzecz, ponieważ są to spódniczko spodenki, takie o, bo kurczę, powiem Wam, że ja nie mogę kupować spódniczek, bo w większości przypadkach są one na mnie za krótkie, no bo po prostu jestem wysoka, więc takie spódniczko spodenki to jest naprawdę bardzo super opcja dla mnie.
I są one ze Stradivariusa, proszę bardzo. Tutaj mają spodnie, jak widzicie. No, a tutaj jest <laughs> jako spódniczka. No, ale w ogóle jest ona taka zamszowa i na początku nie do końca mi się podobał ten materiał. I chyba zbliżamy się powoli do końca, bo pokażę Wam ostatnią rzecz chyba, albo dwie ostatnie rzeczy. Tutaj mam taką różową bluzę, która też jest jedną z moich ulubionych bluz. Jest ona z Bershki, w ogóle ona jest w rozmiarze S, a jest naprawdę taka strasznie oversize, taka duża, taką jak lubię, więc naprawdę bardzo fajna. I no jest różowa, czyli nie w takim standardowym kolorze, bo no ja nie mam dużo ubrań w takim kolorze, więc też dlatego ją lubię, bo ja w ogóle strasznie lubię tak się wyróżniać poprzez kolory. Nie lubię chodzić ubrana tak zawsze na czarno-biało. Lubię właśnie takie kolorowe rzeczy, więc naprawdę ta bluza jest super fajna i też ją kupiłam na jakiejś promocji. Znalazłam ten top, taki zwykły różowy. No po prostu taki sam co tamten czarny, tylko ten jest różowy. To by było na tyle w tym filmie. Trochę się rozgadałam, nie wiem, ile ten film będzie trwał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. No, także buziaki, do zobaczenia i pa pa!